Pokój i dobro. Dzisiejsze pierwsze czytanie jest w pewnym sensie ilustracją do wczorajszego. Wczoraj słyszeliśmy o tym, że Bóg wybiera to, co małe, a dzisiaj widzimy, jak to, co małe, wtedy kiedy działa w mocy Bożej, jest w stanie pokonać to, co wielkie. Bo czytamy o małym Dawidzie, który pokonuje wielkiego Goliata. Dlaczego? Dlatego, bo Pan Bóg jest z nim. A Ewangelia? Dzisiejsza Ewangelia może na pierwszy rzut oka tworzyć kontrast pomiędzy prawem a nauczaniem Jezusa. I to może trochę dziwić, bo przecież również prawo zostało dane przez Pana Boga, a Chrystus sam twierdzi, że nie przyszedł zmieniać prawa. Dlaczego więc, przynajmniej zdaniem faryzeuszów, łamie prawo szabatu? Pewien klucz interpretacyjny do tej Ewangelii znajduje się w słowach Jezusa, który do człowieka z uschłą ręką mówi: podnieś się i stań na środku. Dla Boga człowiek, który potrzebuje pomocy, człowiek chory, człowiek słaby, człowiek ubogi, jest tym, co stoi w centrum. Nie bezduszne przepisy, nie jakieś zasady, nie jakieś normy, ale osoba, bo chrześcijaństwo jest relacją osób, a nie tylko norm. Dlatego ta dzisiejsza Ewangelia zachęca mnie i ciebie, bracie, abyśmy w środku, w centrum naszego zainteresowania stawiali drugiego człowieka i starali się mu służyć, tak jak Jezus postawił nas w centrum swojego życia i służył nam aż po śmierć, śmierć na krzyżu. Dlatego, bracie i siostro, życzę Ci, byś dziś postawił drugiego człowieka w centrum swojego dnia, bo wtedy odkryjesz szczęście, które Pan Bóg dla Ciebie dziś przygotował. Dobrego dnia.